Siemano widzowie, dzisiaj witamy Was w odcinku halloweenowym. Jak widzicie, przygotowaliśmy znicze na Wszystkich Świętych. Jutro wszyscy rano idziemy do kościoła, dlatego dzisiaj tylko przy soku. Dzisiaj robimy pojebane challenge z kołem fortuny. Pewnie chętnie zobaczycie, jakie mamy <laughs> wyzwania.
Po każdym wykonanym wyzwaniu skreślamy to dane wyzwanie i następna osoba, która kręci, losuje po prostu je, a jeżeli trafi na wyzwanie, które już zostało wykonane, pomija go kolejka i kręci następna osoba.
O.
Ustaliliśmy, że jak cebula, to całą cebulę albo pół cebuli musisz zeżreć i tak dalej, i tak dalej.
Tego całego koła, co tutaj widać, to nie chciałbym wylosować tylko dżownicę.
Przecież, kurwa.
To będę żygał na pewno, jeśli to wylosuję. Nie dam rady.
Nie no.
Tak, i umówmy się, że nie
Nie dam rady tego zdzierżyć.
Nie.
tylko połknąć, też przegryźć.
Kilka większe rzeczy.
Obym ja tego nie wylosował.
Oby to było. Czego bym nie chciał? Ja, kurwa, nienawidzę flaków, gdzie one są?
Nie?
Znaczy takie ugotowane, jak dobrze przygotowane, nie?
Sok z kapusty, kurwa, nienawidzę kapusty, nie? To ja na samą myśl mi się chce o tym...
To nie ma żadnych problemów.
A, nawet nie będę mówił, ale nie, surowe flaki wołowe, to jest dla mnie najgorsze.
Czego ja bym nie chciał najbardziej wylosować? Ja ogólnie nie jestem taki, żebym tam wybrzydzał. Nie chciałbym przebicia ucha.
Pysk.
Reszta jest ok. Widzowie, zagramy sobie w kamień, papier, nożyce. Kto pierwszy losuje z koła. Także na 3. Raz, dwa, trzy. <laughs> Trzy. O!
No.
Ja pierwszy!
Nikodem! Dawaj, lecimy!
Ja pierwszy lecę.
Let's go.
Sam jestem ciekawy, co tam wylosuję. Papryczka chili? Dobrze mi?
No to takie lajtowe bardzo, ale dobre na początek, dobre na początek.
No nie wiem, ogólnie dobra.
No, w sumie w sam raz.
Dobra, lecimy.
O, taka duża. Jak tam...
No nie wiem, co dla ciebie jest duże ogólnie.
Ja... <laughs> Nikodem.
<laughs> Nie, no jest całkiem spora, no co ty.
Dobra widzowie, uważam, że dla mnie to nie jest jakiś taki mega challenge, także...
Zobaczymy, jak ją zjesz.
Dobra, na luzie.
<laughs> Kurwa, to je jak jakąś, nie wiem, paprykę zwykłą.
Nie, ogólnie nie ma tragedii, znaczy jest pikantna, ale...
Dobra, dajcie jeszcze tą zieloną.
Bez przesady. Zmiana koloru ogólnie ma jakiekolwiek znaczenie?
Nie mam pojęcia.
Jedyne, czego się boję, widzowie, to, że zostanie mi na żołądku. A tak poza tym to myślę, że nie będzie tragedii. Zdrówko.
Zawsze myślałem, że te zielone są bardziej ogólnie pikantne, nie wiem dlaczego.
Pak.
Dajemy radę. Dobra, lecimy z następnym zadaniem.
Bo...
Tu, tu, tu.
Co jest?
Kurwa, przyprawa do gyrosów.
Uważam, że dla mnie to nie jest jakiś taki mega challenge.
On nawet mnie kurwa nie słucha.
Eliminujemy i lecimy z następnym.
Myślę, że to będzie łatwe. Musiałeś tak krzyczeć.
A czemu małą łyżeczkę daliście, a nie dużą?
Bo szkoda przyprawy do gyrosu.
Nie wiem, dobra, muszę to przełknąć, tak? Rozumiem.
Jak dasz radę, to ją całą przełknij. Żryj to dalej.
Dawaj!
Połkniesz to czy nie?
Nie no tak.
Popij sokiem!
No muszę popić, no to
No to popij to!
Co, jak kebab? <laughs> Chyba nie.
Mamy w zapasie miskę. A gdzie ty idziesz? Ej?
A, kurwa.
No, także jednak jest trudniej niż myśleli. <laughs> Obym nie
Fu, to nie jest najlepsze połączenie.
Rozmawiałem o mojej traumie.
Pełną buzię żygów, kurwa, ledwo to przełknąłem.
O, czekajcie, żeby nie było, bo ogólnie
No.
Myślałem, szczerze mówiąc, że to będzie dużo bardziej lightowe, ale sok z gumi jagód po
Ale ogólnie chodzi o to, że mamy cynamon, ale znaczy tutaj w kole.
Dobra,
Widzowie.
prostu mnie zbił tak z tropu.
montaż. Zmiana talerza.
Dole, jakie to jest ohydne.
Ja ci ogólnie?
Ja pierdolę, człowiek.
Nie wiem, gdzie masz talerz.
Silowate.
Znaczy napój z kiśle.
Powiedzmy, że zaliczone? Większość przełknąłem, może być?
Co jest?
Już mam żołądek rozpierdolony. Nie, że pali w chuju.
Ja mu zakręcę. Lecimy.
Proszę liczyć.
No nie!
Cytrynę, kurwa!
Tak, przeżyłem to, tak?
O, jest widzowie! No całą do mordy, no.
Tak? Całą? Kurde, nie myślałem, że to całą, ale...
No wepchnij ją. Dobra.
Lemon challenge.
<laughs> Ładuj całą.
Celi, że już mi kwaśno. Uuu.
Ja ci jeszcze dopchnę kolanem.
Kolanem, dobra.
Dobra. 3, 2, 1. Pół. <laughs> Trzymaj! Nie ma!
Weź się dłami.
Trzymaj! Trzymaj!
Ja nie zaliczył.
O, będzie karne!
Czemu wyplułeś niezaliczone?
No
Będzie
To też wyplułem jak...
czekaj!
karne! A chwalił się ostatnio, że miał głębokie gardło.
To kolanem mi kurwa, ją tam myślałem, że mi przez gardło przejdzie. Prawie się zadławiłem, muszę to na pół zjeść, bo nie dam rady całej.
No to...
Kwaśne jak cholera.
No weź, daj spokój, kurwa, lepsze to niż gyros.
Żuj i połknij.
Ile to jest pestek?
Kurwa, też bym sobie... Drzewo ci urośnie w brzuchu.
Myślałem, że to będzie prostsze.
Ale zobacz plusy, jaki będziesz zdrowy. Sama witamina. Ładuj, bo ci dopchnę kolanem.
On już nigdy drinka z cytryną sobie nie zrobi.
<laughs> Przeciągasz na siłę. Ja bym to zrobił 3 razy szybciej. <laughs>
No on jest taką cipą, czy mi się wydaje?
No nie, nie wydaje ci się, ale cytryna nie ma znaczenia w tej kwestii.
<laughs>
Dlaczego wybrałem największą cytrynę? Zjadę całą.
Połknął całego.
Nie było aż tak proste, jak Nikodem mi kurwa z kolana walnął. Myślałem, że kurwa mi przez gardło przejdzie, ale nie mam takiego pojemnego gardła jak on. Zrywamy cytrynę.
Dobra.
Jazda! Aż jestem sam ciekawy.
Czyżby puste? Czy surowe
Nie, flaki!
Surowe
flaki?
Flaki!
flaki wołowe!
Jest! Pominęło mnie to!
A Sebastian
Jest! Kurwa, jest!
Jest widzowie.
chciał to!
Teraz wszystko z gorki pójdzie.
Widzowie, słuchajcie, ogólnie wydaje mi się, że nie będzie to dla mnie aż tak duży problem.
Nawet ja... To coś, czego najbardziej nienawidzę.
Tyle mam cytryny w buzi? Widzowie.
Pachnie mega sztucznie.
Przejebane to.
Nienawidzę flaków, ale zrobię to dla was.
Ja znam, ja wiem, o co chodzi.
No, marnujesz mi.
Słone. Podwąchałem.
Tylko jest takie...
Fuj, nie jest to jakieś kurwa dobre. Dobra, ile musi zjeść? Ustalamy. 1/3?
Co?
No pojebało cię, człowieku, ty takich rzeczy się nie je na surowo w ogóle.
Chyba cię grzeje, chłopie. Bez jaj!
No bierz, kurwa, całą garść tam!
Spierdalaj!
Był najważniejszy.
Ale to naprawdę nie jest złe.
Widzowie, nie będą takie surowe, jeśli je przysmażymy, <laughs> także na spokojnie. Ja sobie to powoli ogotuję, a skoro jest gotowe, to lecimy.
Wziął?
Ja się może trochę odsunę.
Co? Aż tak?
Nie?
Ja w życiu tego nie jadłem. Nie wiem, jak to smakuje, ale widzę, że znakomicie.
No, weź tą miskę, bo wyciągnij miskę! Nie wypluwaj, bo przegrasz, nie wypluwaj.
Nie. A Sebastian mówi, ja tego nie będę jadł na pewno.
Widzowie, słuchajcie, ogólnie wydaje mi się, że nie będzie to dla mnie aż tak duży problem.
Nawet ja...
Dla mnie to nie są jakieś hardkorowe challenge. Uważam, że dla mnie to nie jest jakiś taki mega challenge.
Kurwa, ja mam tego demony wychodzą.
Widzowie, nie dam rady.
Dasz radę.
Sorry.
Kurwa mać.
Nie ma opcji, kurwa. Nie ma opcji na to. Tragedia.
Dobra, mały kawałek zjedz chociaż.
Dobra, mały. Fuj, bo śmierdzi, weź.
Zamiast buziaka weźmie do buzi. Spokojnie, widzowie.
Weźcie, wyczyście tą miskę, bo ja nie mogę, kurwa.
To...
Dawaj, landrynę.
Poczekaj.
No tyle ja nawet nie mogę, kurwa, na to patrzeć, kurwa.
Fuj.
Połknij to po prostu.
Dobra, to...
Chłopaki, powiem wam, że to jest kurwa tak obrzydliwe.
Nie padam. W sensie to nie, że sam smak, tylko ta konsystencja, to wszystko jest taka kurwa paskudna, fuj.
Z tego konsystencja to jest takie półsuche i to ci się rozkłada po dziąsłach, po wszystkich zębach dookoła, kurwa, i tak...
Tak, no i wbijaj się pomiędzy nie i...
Kurwa, zostaje w tej mordzie. Jeśli bierzesz mały kawałek, jest to do przełknięcia. Jeśli bierzesz całą garść, sorry, ale nie dam rady. Dobra, widzowie. Lecimy z następnym challenge.
Płakałeś.
No, niedobrze mi było.
Ja mówię...
Ja próbowałem tak, wiesz, że...
Czekaj, co Sebol ma?
Znaczy...
O nie!
Surowe jajko?
No, surowe jajko. Dobra, mogę prosić to do szklanki? Chociaż...
Nie, wybiję ci to do ryja.
Nie.
Także widzowie, lecimy z surowym jajem.
Ty mi chcesz to zrobić.
Uśmiechnij się.
Ale to jest z wolnego...
Twardziej, otwórz mordę. Uśmiechnij się. O właśnie tak.
<laughs> No eee! <laughs> Dawaj drugie! Dawaj drugie! Nie, drugie jajo! <laughs> Dobre, kurwa, jedziemy! Jak on tego w ogóle nie, nawet połowy nie wziął! Widzowie, powtórka, nawet połowy jaja nie wziął, wszystko wypadło od razu.
Dobra.
Przegrałem!
Musi połknąć całe jeszcze raz, aż będzie żygał.
Rzeczywiście.
O, dobra! Widzę, jednak żygam, jednak kończymy. Jak można tak po jajko żygać?
Wow. Cóż mogę powiedzieć? Było pyszne. Ten gyros z jajkiem i flaczkami się zmieszał.
Czekaj. Nie, chodzi mi o to, żebyś wyjął ten talerz.
Co? O, mój hamburger. No nienawidzę surowych jajek, co ci mogę powiedzieć? No są...
Dobra, wyciągaj ten talerz, kurwa. I wkładaj tu do zlewu.
Nie, bo mnie mdli na widok moich brzygów.
To zamknij oczy i go wyjmij. Otrzep. I wsadź tu do zlewu.
No i że no, spuść pizdu pizdu. No nie sądziłem, że jajko będzie takie ciężkie, tym bardziej, że już nieraz to robiłem.
I nie przechylaj, kurwa.
Kurwa weź, zamknij japę, kurwa. Nie widzisz, że jestem w ciężkim stanie psychicznym.
Weź, przestań, zżygałeś się, kurwa, po dwóch dniach.
To ten dzikun mnie smyrał cały dzień po żołądku. Moje żygi bardziej mi smakowały niż to jajko, kurwa. Ale nie, to naprawdę nie chodzi mi o smak, nie? Przysięgam, że nie chodzi o smak, tylko ta konsystencja, kurwa. I to, że to się klei.
Ale ty to wziąłeś tylko do buzi tak i wyplułeś.
Nie... No nie, białko mi się... Nie, bo to bokiem mi wyleciało ryja, a część mi wpadła do ryja.
No.
Połknąłem, no nie za dużo, troszkę połknąłem. Powiedzmy, że zaliczyliśmy. Mam to z głowy. Chyba już nic gorszego mnie tutaj nie spotka. No nie, kurwa mać, jeszcze taka pusta jebana, będę po niej żygał. Zjadłem wcześniej hamburgera i całego go zmarnowałem, kurwa, i źle się z tym czuję, bardzo źle.
Przyniesiecie mi jajko?
Ta, masz dwa, kurwa, bierz do ryja.
A, ty szmato.
Kurwa, i powtórka z pierwszego odcinka, kurwa, patrz, sam chcę, sam chcę!
Dobra. Ale suka! Dobra, weźcie tą gejozę już wyłączcie.
Ała! Kurwa, Bartek, masz w pizdę, nie?
Ja pierdolę, co ja powiem? Kurwa, nie dość, że nienawidzę tych jajek, to jeszcze jestem cały ujebany w nich do chuja.
To było...
Ja pierdolę, jestem cały w jajku, kurwa, nienawidzę tych jajek! To ja, chyba ja bardziej dostałem niż Nikodem, kurwa.
Ty bierzesz szmatę i zmywasz tą ścianę.
Gdzie tu nie ma przecież nic?
Nie.
Wszystko jest git, kurwa.
On jest ślepy czy głupi, kurwa?
Nic tu nie widzę. Widzowie, widzicie coś tu? Nikodem jest przewrażliwiony, naprawdę. On...
Przyduszę, kurwa, jak będzie spał, kurwa. Myślicie, że on jest taki duży, kurwa, kurwa, jak ja bym mógł, kurwa, nie? Naprawdę, gdyby to nie było karalne, to on już kurwa nie żył, kurwa. Dobra, widzowie, i wracamy po incydencie jajowym, już ogarnięty, przebrany, także lecimy z następnym challenge'em.
Nie!
Dżdżownica?
Nie! Nie!
Strzał w pysk!
O nie! O nie.
Siadaj.
O nie. Ja mam taki odruch bezwarunkowy. Mam nadzieję, że jak on mi nie przywali, to mu nie odda. Taśmę.
Przytrzymaj go.
Trzymaj mnie, no, bo mu oddam.
Tylko nie traf mnie!
No, o, to będzie coś pięknego.
Ale trzask, aż się przestraszyłem, szczerze mówiąc.
A, czekaj, bo mi piszczy w ucho. A, czemu nie uderzyłeś, kurwa, w twarz bardziej?
Kolega jest...
Czemu w ucho? A, nie słyszę nic. Nie wiem kiedy.
Widzowie.
A, kurwa, szmaciarzu jebany mać. A, skurwysyny, kurwie.
I tym samym, widzowie, odrywamy kolejny challenge z naszego pięknego koła biedy, bo nie fortuny. Lecimy z moim challenge'em. A jednak nie, karma dla kota. Dobra, spróbujemy.
A.
Dobra, widzowie, nie ma tragedii.
Dobrze, że mam was z prawej strony, przynajmniej słyszę wszystko.
Nałożyłem dużo, jest pełna łyżka.
Może być.
Wasze zdrówko.
Mamy tu miskę?
Nie będzie potrzebna. Daliśmy radę i lecimy z następnym challenge'em. Mi się tak wydaje, że on będzie pasywny.
Będzie puste pole, zgaduję.
<laughs>
To jest chyba puste pole, co?
Nie, to jest chyba cebula.
To jest cebula!
To nie jest cebula. Cebula by...
Cebula! Ej, cebula!
Było tak!
I odrywamy kolejny challenge.
Prawdziwa polska cebula od polskiego rolnika. Czy będzie smaczna? Myślę, że tak. Czy będę żygał? Myślę, że tak.
Czy coś słyszę? Myślę, że nie.
Dobre?
No.
<laughs> Ale chrupie. Podryw na cebulę. O ja pierdolę.
I jak?
Kurwa, tragedia.
7, 8.
O kurwa, jaka ostra! Tu w ogóle ten środeczek.
Ile było? A ile było?
Widzowie, lecimy, kurwa. Widzowie, lecimy do następnego challenge'u, a Sebastian w międzyczasie będzie odpierdalał cebulę.
Dam wam znak, kiedy to się skończy.
Dawaj.
Jak ta dżownica mi wypadnie, to chyba się kurwa załamie psychicznie.
Ja mam nadzieję.
Może jak ja wylosuję dżdżownicę, to mi zostanie jeszcze trochę cebuli, to sobie...
Ha,
Zagryziesz.
<laughs> Tak.
będziesz O, nie mam nic.
Dzisiaj widzowie te karmy się nie trzymają.
Weź.
Łyżeczka, o co tu chodzi?
Ej, czemu tak mało?
Mało?
A to jest taka paczka? Nie, dziękuję.
No.
Sobie raz...
A dlaczego ty kurwa tu rozkładasz sobie tą cebulę?
<laughs> Bo ona się rozpada, jak ją jem.
Do zobaczenia rano. Mam nadzieję, że kurwa o 7 rano jadł cebulę.
No, tak.
Do was chłopaki.
Ogólnie nie wygląda za dobrze.
Wygląda turbo źle. Powąchaj.
Uuu.
O!
O fuj!
Wali wątróbką.
Poczekaj!
Myślałem, że to będzie dobre, to jest naprawdę ohydne.
Wali wątróbką.
Poczekaj, aż przełknę, dobrze?
Widzowie, wali wątróbką i jest turbo złe. Naprawdę turbo złe.
No.
Dobra, wasze zdrowie.
Ej, moje picie. Jak z łatwością.
Nawet nie zwymiotował.
<laughs> Daję. To naprawdę było brzydkie.
Cebuli?
Widzowie, jak widzicie, to najgorsze za nami. Było to straszne. Jakbym miał to skomentować, to no nie próbowałbym tego więcej.
Kupiliśmy ogólnie najgorszą karmę dla psów, a najtańszą to pewnie najgorsza była.
Lecimy.
O, o!
Dziękuję, do widzenia.
A ty masz jeszcze cebuli w chuj.
Hu!
Do zjedzenia.
Jak się przyjebał, ty.
No, pierdoli się na maksa.
Ha! Puste! Widzowie!
Jakie puste, halo!
Ej, ej, ej!
W cieniu tak działa.
Wosk, no.
No dobra, ale jak chcecie to zrobić?
No co chcesz?
Dawaj, kur... Patrzcie, patrzcie. Dużo mamy wosku. Także na pewno coś tam wylejemy na niego.
Bo to jeszcze podgrzał trochę.
Wylejemy mu całe na raz. Pewnie najbardziej będzie bolało.
Kurwa, zobacz sobie w lustrze.
Nikodem ogólnie ma duży kaloryfer.
Jak ja wyglądam, ja pierdolę.
Jest bardzo potężny, bo chodzi na siłownię z nami. Myślimy, że do pępka będzie najlepiej.
Ale poczekaj, do pępka może nie do końca. Ła! Ała! Ała, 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 ała!
To mak. Patrz, w pępku nie zasysa. <laughs>
Ała!
Trochę.
Dobra widzowie, po prostu jestem twardszy od reszty.
Dobra, 1/4 świeczki. Dobra, kurwa, to jest twoje. <laughs> To nie jest moje.
No i mogę pomacać?
No może.
Nie! No weź, kurwa, bo się...
Ty kurwa.
Nie wiem, gdzie jest.
No kąpiel jeszcze tam na nas czeka tutaj chyba.
Włosy w wosku, kurwa.
Ta?
No przecież ci wsmarowałem te włosy.
A. Czy
Coś jest jeszcze.
<laughs> Ale mi się kurwa.
Ale ładnie schodzi, fajnie.
Dobra, lecimy. Pa, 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 pa.
No to dwa naraz.
Co i kurwa, jak znalazł, jak znalazł.
Oha! Gada o tym! Dwa pampersy naraz. Znaczy spróbuj jednego, a później dwa. Chcieliśmy pampersy dla dorosłych, aczkolwiek mamy jakieś pampersy XL od 6 lat, 15 kilo plus.
Tu sprząta, kurwa. Nie no, jak ja mam to kurwa założyć? W ogóle gdzie jest tył? Gdzie jest przód?
To bez
Dobra.
A tu jest napisane back.
znaczenia.
Obojętnie, dawaj.
Jak ja mam to kurwa założyć?
Nie ma opcji, żeby on w to wszedł.
Dobra, dawaj, lecisz, ubieraj. Ciągnij to.
Ale fajne stringi.
Dobra, czekaj, ubierz dwa wtedy.
<laughs>
Ale patrz, spójrz na to, nie? Rozumiesz, o co mi chodzi już? Mogę się zeszczać i to nic nie da mi.
To nie szczaj!
Zaszczam podłogę i tak.
Po co chodziłeś tyle na siłownię?
Sznuk nie robiłem, o co ci chodzi. Jak wyglądam?
No, wyglądasz jak debil. Wiele się nie zmieniło.
Shake that ass.
No, dobra, za małe pampersy są.
<laughs>
Różowe ściągam i różowego nie wylosuję.
Dobra, idź po ten lód. Tak, dobrze widzę?
Trzymaj kostkę lodu z solą.
Nie ma lodu.
No dobra, moja kolejka przepada teraz, bo nic nie wylosowałem.
Coś aż wylosuję.
Niestety nie mamy lodu. Źle się przygotowaliśmy z jednym challenge'em, także Nikodem teraz leci.
Dobra, może <laughs>
<laughs>
Pusto, następny. Lecisz.
Wylosowałeś coś, nie ma możliwości.
Ja mam nadzieję na dżownicę.
Nie, nie będzie nic.
Jest blisko dżownicy.
Dawaj, lecicie dalej.
No dobra, a mogę założyć już te spodnie, bo te pampersy nie mają sensu w ogóle.
No dobra.
Tu, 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 tu. Serio, wylosowałem coś, kurwa?
No.
No.
Nie, jeszcze to kurwa najgorsze.
<laughs> Sok z kiszonej kapusty!
Jakie pół, dwa łyki, góra max. Przysmak gospody, polecam.
Ustalamy, że ma wypić pół. Ile?
W składzie mamy tak.
No.
Sok z kapusty. I tyle.
A daj powąchać to.
Pij. Pokaż to.
O nie, o nie.
<laughs> Dobra, <laughs> 1/3.
No bez przesady.
Dobra, daj mi tą miskę, idę się
Przytrzymam ci miskę. Połykaj. No, patrz, przepija.
Ja nie wiem.
Jest mega słone. Nie wiem
<laughs> Ja.
Jest!
Nie, nie ma. Nie ma
Jest!
No, nie no.
dżownicy! Kurwa, nie ma!
Jest!
Nie!
Ja mu załaduję tak wykwintnie.
Nie.
No chodź tu, kolego.
Tu to nie było raczej.
Żywy jak najbardziej.
Tam nie było dżownicy. No nie zjem więcej niż jedną, nawet pół nie zjem.
O tak, o. O, jak skacze! Jak szalona.
Ja bym tam
Jeszcze dodamy.
Muszę sobie wypić to przez gardło.
Ło.
Nie powiemy nawet ani po odcinku, ani jutro.
I otworzę buzię i ktoś mi wrzuci to po prostu do buzi, bo ja...
Dopiero zobaczy to, jak wyjdzie.
Nie! Przecież tego nie zjem!
No weź, bo uciekają ci z łyżki!
Ale patrz, to ma... To białe, tu kurwa, nie wiem czy widzisz. Fuj, nie!
To białe to jest coś...
Ja mówię, że tylko tego nie zrobię. No nie, no nie zeżrę, kurwa, tych 4 czy 5 robaków!
To trzymaj!
Patrz.
No nie, no porąbało was!
Wstawaj! Wstawaj!
Nie.
Nie mogę na to patrzeć! I Sebastian jeszcze w sklepie. Małe, średnie, duże. Największe!
1.
Zamknij oczy.
Zamknij oczy.
No zamknij oczy! No weź!
Kurwa, nie mogę, nie mogę. Ja kiedyś się bałem tą dżownicę w rękę dotknąć, a ty mi mówisz, że ja mam kurwa ją zjeść.
Połóż się. 2, 1, zamknij oczy. Kurwa to! Ja cię trzymam, dawaj, dajesz radę. Dasz radę. Połknij to. O kurwa, opluj mnie.
Kurwa!
Te robaki chyba mózg opanowały.
Oj, kurwa!
Dobra, jeszcze dzikuny ci zostały do zjedzenia.
Wychodzi na to, to jest...
Ej, patrzcie, tu leży kawałek. A, jebany pogryz, kurwa.
A, jeszcze tego chciałem. Ej, Bartuś. Tu jeszcze został.
On to jakoś kurwa chyba naciąga, nie? Mi się wydaje.
Mi się też wydaje, że on udaje trochę.
Powinien jeszcze raz zjeść.
Mój telefon.
To była najgorsza rzecz w moim życiu.
Mój tatuś powiedział, że za dwie dychy nie mam psychy zjeść jednej dżdżownicy.
Nie jest jakieś turbo zajebiste, ale do zjedzenia pewnie, co?
Nie, ogólnie to nie jest. Chcesz jednego?
Dobra, no spróbujemy.
No. O kurwa, chyba wiem już, o co chyba Bartkowi chodziło. Mówiłem, że bez tej kory.
Nie jest to jakieś super dobre.
Wy rozumiecie, co to jest kurwa coś, czego się brzydziłeś od dzieciństwa?
No nie wiem, przed chwilą odpierdoliliśmy.
No.
Po jednej.
Ten sok z kapusty miesza mi się.
Ale wy się tego od dzieciństwa...
Miesza mi się robak, <laughs> miesza mi się kurwa flaczek. Jajko mi się też miesza. To wszystko sprawia, że mam ochotę dołączyć do Bartka w tej chwili.
Uj. Ja czuję cały czas w buzi te robaki, to jest ohydne.
No dobra widzowie, także widzimy się w kolejnym odcinku.
Gold!
Gold.
Gang.
Kurwa, ale my jesteśmy youtuberzy, kurwa, będzie 500 wyświetleń, mówię wam to.